W przestrzeni internetowej pojawiły się poważne zarzuty wobec Kamila. Autor opublikowanego filmu sugeruje, że mężczyzna mógł podjąć współpracę z organami ścigania w charakterze świadka koronnego.
Moim celem jest przede wszystkim dotrzeć do prawdy, co się tam między nimi wydarzyło, ale też moim obowiązkiem jest przedstawić obie strony konfliktu. I oczywiście wciąż póki co nie możemy usłyszeć wersji Buddy, no bo nie mamy takiej możliwości, on sam ma ograniczone, przepraszam, możliwości na tą chwilę. Więcej może powiedzieć Jose. Tylko niestety, że muszę to powiedzieć uczciwie, im dalej w las, im dłużej z Jose rozmawiam, tym wyciągam wnioski takie, że chłop ma poważne argumenty, coraz więcej tych argumentów. I kiedy człowiek pozwoli mu dojść do słowa, kiedy dopuści jego do debaty, kiedy podejmie konstruktywną, merytoryczną dyskusję z Jose, okazuje się, że on ma bardzo poważne argumenty na swoją rację w tym konflikcie. Mówię niestety, dlatego że wciąż uważam, że tam się wydarzyło coś, o czym jeszcze nie wiemy. Zwróćcie uwagę, że ja od początku wszystkich moich materiałów mówiłem o tym, że Budda nie został zatrzymany. Budda poszedł na współpracę i to poszedł na tą współpracę dużo wcześniej, zanim został zatrzymany, a samo zatrzymanie było zaplanowane i on sam po prostu zwyczajnie uciekł w status. Statusu świadka koronnego, dużego czy małego, nie otrzymuje się natychmiast. Trzeba dać na papier bardzo dużo informacji, które muszą następnie być zweryfikowane. Jest to tak zwane staranie o status i Budda na takim staraniu jest. Co daje na papier? Czy tylko ludzi ze swojego otoczenia i z grona tych, którzy jemu zagrażali, go szantażowali, czy mówi w ogóle o ludziach z show biznesu, tego nie wiem i tego też wiedzieć nie będziemy, ale zdecydowanie jestem przekonany, nawet po rozmowach z ludźmi z otoczenia Buddy, którzy mi mówili o tym, jak się zachowywał na spotkaniu z pewnymi adwokatami, że współpracuje, bardzo blisko współpracuje i zapewne stara się o status. Dlatego zarzut, teraz mogę powiedzieć, że już po analizach moich, dyskusjach, tak z Jose kolekcjonerem, jak i z moimi współpracownikami, analitykami można powiedzieć, bo to są ludzie, którzy znają, tak jak ja, to środowisko, ten świat. Dziś jesteśmy wszyscy zupełnie innymi. Dziś mogę powiedzieć uczciwie, że zarzut dla Jose kolekcjonera, a to jest główny zarzut społeczności internetowej, że sprzedał Kamila Buddę, że to on go zgonił, że to przez niego siedzi, że to on tego szampana wystawił na zdjęcie profilowe, kiedy Budda został zawinięty, że to wszystko świadczy o tym, że to on go zgonił i przez niego Budda siedzi. Ten zarzut jest dużym nadużyciem. Mało tego, ja to, że Budda poszedł siedzieć z bardzo prostej przyczyny, ze zwykłej matematyki, ponieważ jeśli Jose chciał, a dziś wykazuje, że chce ściągnąć pieniądze, duże pieniądze od Buddy, To Budda za kratami właściwie jest od niego odcięty, nie ma do niego dostępu, nie ma możliwości z niego ściągnąć tych pieniędzy. I też nie ma na to perspektywy, dlatego że Budda, w momencie, kiedy oficjalnie został zatrzymany, będzie miał skonfiskowany majątek, bądź dużą część tego majątku. Reszta, która została przez niego ukryta, nigdy nie zostanie wykazana i nigdy nie można będzie jej dotknąć. Więc Budda aresztowany i Budda za kratami dla Jose kolekcjonera jest po prostu stratą. On po prostu, aby ten proces odszkodowawczy, te roszczenia swoje rozpocząć wobec Buddy, bo to nie było tak, że chłop sobie wskoczył na internet i powiedział o 100 milionach. On się do tego przygotował, on ma jakichś tam świadków, dokumenty i ma też swoje racje, jakby jego posłuchać, a możecie to zrobić na kanale tutaj, na karcie dla społeczności, dziś leciał pierwszy półgodzinny materiał, to on naprawdę ma argumenty, niestety. Więc matematycznie i logicznie nie opłaciłoby się Jose zgonić Buddy, że już nie jest na tyle mocny, aby dotknąć go za ściany tych ludzi, do których przeszedł Kamil. Wtedy faktycznie mógłby się zemścić w taki sposób. Tego jeszcze nie wiemy, ale póki co bazujmy na zwykłej analityce, logice i matematyce. Zgonienie Buddy za kraty, sprzedanie Buddy zarobkowego, a do ostatniego dnia robił jeszcze jedną loterię, więc mało tego, że posiadał samochody za miliony złotych, nieruchomości, jakieś pieniądze gdzieś, to jeszcze do ostatniego dnia miliony złotych generował. Więc to był zarobkowy człowiek i to były w perspektywie dla Jose pieniądze, na których mógłby położyć łapę. W momencie, kiedy Budda jest oficjalnie zatrzymany, Jose takie możliwości traci. Nie ma narzędzi, możliwości, aby jego w ten sposób dotknąć. Więc to wyklucza sytuację, w której dla niego, w jego interesie byłoby zgonić Buddę. Mi się wydaje, że to ma logiczne uzasadnienie, że tak nie było. Ale ta sytuacja również potwierdza to, co ja mówiłem od samego początku, że Budda po prostu uciekł. Uciekł, dał się zatrzymać, zatrzymanie było zaplanowane. To, że mówił przez ostatnie tygodnie, przed ostatnią loterią, że odchodzi z internetu i tak dalej, i tak dalej. On się zwyczajnie żegnał na chwilę, na jakiś czas ze swoją publicznością, bo on wiedział, co się wydarzy. To, że po ostatniej loterii jego fani krzyczeli, że ma nie odchodzić, się nie poddawać, a on mówi, że on nie odchodzi, tylko zmienia strategię, to też potwierdza to, że to było zaplanowane. To, że jego kamerzysta, bliski jego kolega, przyjaciel można powiedzieć, nie wiedział, w jakim hotelu mieszka, w jednym hotelu, że nie imprezowali w noc po loterii, właściwie po sukcesie, trzeba by powiedzieć, Że nie wiedział, w jakim hotelu, że Budda go spławił, nie chcąc robić afterparty w hotelu. Z nim i z jego kobietą, on i ze swoją. To też powoduje, że tam już było coś zaplanowane. Ten kamerzysta, montażysta miał tego po prostu nie widzieć, jak oni się zwijają ze swoją już ochroną. To wszystko powoduje, że Budda doskonale wiedział i świadomie dał się schować i starać o status. Tu więcej niż poszlaki widzimy.
W ostatnim czasie wyszły na jaw informacje sugerujące, że Jose Kolekcjoner mógł sprowadzać swoje unikatowe stalowe figury z Chin. Tego typu twierdzenia pojawiły się na przykład w filmie Konopskiego.
Bo wyszły na pana Jose całkiem ciekawe zarzuty. Biznesmen z Pruszkowa od początku budował tę legendę, że pierwszych większych pieniędzy w życiu dorobił się na swoim muzeum stalowych figur.
Na początku ten taki strzał z procy dało mi wynalezienie jakby tej galerii, zrobienie tych samochodów jeden do jednego pod postacią właśnie rzeźby. W krajach arabskich jest multum milionerów, którzy chcą się chwalić wielkimi jakimiś tam unikatami. I tak było tym razem. Udało mi się sprzedać 22 samochody za 10 milionów dolarów.
W odpowiedzi na moje zapytanie Padre udzielił mi wyczerpującej odpowiedzi. W tym materiale prezentuję jedynie część tej korespondencji, zachęcając Was do zapoznania się z pełną wersją, którą zostawię w opisie filmu. Początek historii wyglądał tak. Moje umiejętności ograniczały się do zrobienia stolika z silnika V8. Później kupiłem figurkę na wrocławskich targach maszyn recyklingowych i dowiedziałem się, gdzie na świecie można zdobyć podobne figurki pamiątkowe. Na początku nabyłem kilka figur od wrocławskiej firmy, która sprowadziła mi je z zagranicy. Okazało się, że takie figury są popularne w krajach azjatyckich. Kiedy już wiedziałem, o który region chodzi, znalazłem lokalnego tłumacza, Polaka, który od wielu lat mieszkał w tym kraju. Biegle posługiwał się językiem i pomógł mi zlokalizować kilka warsztatów zajmujących się wyrobem figurek pamiątkowych. W jednym z tych warsztatów podczas zorganizowanej wycieczki po kraju, tłumacz pełnił również rolę przewodnika, odkryłem nadzwyczaj utalentowanych rzemieślników. Byli otwarci na mój pomysł, aby stworzyć samochody w skali 1:1, obiekty moich marzeń. Odezwało się do mnie trzech reprezentantów tamtych bogatych kolekcjonerów, gdzie jeden z nich zaskoczył mnie kwotą 10 milionów. Nie zastanawiałem się nawet chwili, bo kto by z was nie chciał sprzedać około 30 ton złomu za 10 milionów dolarów? Wiele zdjęć moich dzieł, które krążą po świecie, pochodzi właśnie z moich galerii i produkcji. Proszę prześledzić profile galerii figur stalowych na Facebooku. Proszę porównać daty publikacji moich zdjęć z ogłoszeniami producentów z Azji. Wszystko stanie się jasne, kto był pierwszy. Padre twierdzi, że to chiński sprzedawca ukradł mu zdjęcia, a nie odwrotnie. Nie wiem, czy to jest ważne, ale spójrzcie na to zdjęcie z aukcji. Zwróćcie uwagę na logo na ścianie, a teraz porównajcie je z logo stalowych figur Padre. Co o tym sądzicie? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.
I got broads in Atlanta.